Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj sobota. Przyjechałem tutaj dopiero. Będę sprzątał gołąbków. Perłowe tu wyszły pod kratę, na wolierę, a tamte gdzie on? A tam śmigają. O, tam u góry są moje. No zobaczcie, jak śmigają. Garstka nieduża, ale fajnie śmiga. A co tu jest? A, tu pod kratę wyrzuciłem te czerwone, bo tu nie miałem kiedy ich nawet pod kratę. Trzymałem i tam się parzyły, ale zaparzyły się w końcu. Ja tu pod kratę wyrzuciłem, muszę je wypuścić. Ze 3 dni niech posiedzą, 4. A co tam? A, murzynek jakiś. No to mój. A te gdzie są? A, tu wywijają. Ojejciu. Także tak to wygląda. O, perłowe na wolierze. Jajka znoszą gołębie. Ojejku, ojejku, muszę odsadzić, muszę samce od samic koniecznie, bo widzę, co wyprawiają. No. Poczuły wiosnę gołąbki. Ewidentnie poczuły wiosnę. Patrzę, gdzie te... A, tu już schodzą. Już schodzą powoli. Też nie były parę dni wypuszczane, ale latają. Nie, rozlatane gołąbki, słuchajcie, jak ktoś ma rozlatane, to zamknie na tydzień, one powinny normalnie latać. To nie ma chyba. Rozlatane są, one wiedzą, że chcą i chce im się latać po prostu. Jak są cały czas ganiane, to fajnie śmigają. No, wysoko, ładnie. Ale tu widzą w wolierze, widzą perłowe, jak tu szparują i one zaraz zejdą. No ale niech siądą. Mówię, perłowych wiosna, całkowicie wiosna.
Już murzyny siadają. Krótki film, bo tu pies szczeka. Widzę, kolega idzie do mnie. Także tu na przybliżeniu to je widać, ale tak to ich nie widać. Także bardzo mocno latają, bardzo mocno gołąbki, jak widzicie. Zostawiłem niedużo murzynków, ale śmigają fajnie. Pozdrawiam wszystkich. Do następnego.